Może być słabo z snooperami, nie?
Troszkę, a tam trzeba wyjechać, no. Oczywiście. Ten z tej ostropy był fajny. Ten chciał kiboli być, ten kierowca.
Byli bramkami, to ich wiecie, za 5 minut, kurwa, pan bogaty, pan bramkarz. To nie, znaczy, że wiecie, jak była jakaś wycieczka szkolna, to jak wracali, to ich zabierał gdzieś tam, jak...
Tak mocno to celebrował. A czy jednej tam widziałem, to jakiś miał ten,
Naprawdę. A niby wielki parkiecie, nie? Ej, dobra, to ja no...
Tylko można ponagrywać rozwalający się stadion. Już sobie ta trybuna trochę stoi tam, nie?
A to wiesz co, to pewnie to wszystko zależy od tego, co jest alternatywą i czy jest jakaś w ogóle teraz.
No, są, ale...
Nie jest tam źle ogólnie, to wiesz, wokół masz cały las i tak na...
Czy na początku są rezerwy Slavii?
Tak.
Z góry patrzysz.
Ale na Slavii?
Tak, no chyba tak.
A byłeś na Slavii?
Byłem. No to. Na meczu nie byłem, ale na stadionie byłem.
Stadion jest konkret, mi się bardzo podoba.
No.
Do Katowic.
9:30 LKS Mizeru.
No tak, to jak tam dojechać?
Na robotę w hucie. I okazało się, że go kurwa zwalniają, bo jest jakaś redukcja etatów i poszedł kurwa do policji na wiesz, patrzę, goście z Slavii, podchodzą do gościa z Uranii, piątki zbijają, gadają. No, czyli pewnie mieszkają w jednym mieście, chodzili gdzieś do szkoły albo chodzą pracują razem i...
Uważaj, o, kopnij czacha, kopnij. Kopnij. Piętka.
Wow!
Oho.
Może będziesz miał asystę drugiego stopnia, jak to strzeli twój kolega.
Tak, kurwa, w glanach!
No.
Było słabo.
No, zdrówka na razie.